Jeśli masz przetłuszczające się włosy, to tego nie rób. Nie chodź w turbanie dłużej niż 5 minut po umyciu, a najlepiej nie chodź w nim wcale. Postaraj się tylko odcisnąć wodę z włosów i od razu zdjąć z głowy ręcznik. Nie myj głowy szamponami do włosów. Przejdź na szampony do skóry głowy, włącz co dwa mycia szampon seboregulujący, a na co dzień stosuj szampony typu daily lub do częstego mycia. Nie zostawiaj włosów do naturalnego wyschnięcia. Najlepiej susz głowę do 5 minut po umyciu, bo zostawianie włosów do naturalnego wyschnięcia przyspiesza przetłuszczanie i prowadzi do rozrostu grzybów Malassezia, które każdy z nas ma na swojej skórze, również Ty. Nie myj głowy tuż przed pójściem spać, bo nawet jak dobrze wysuszysz głowę, to na włosach jeszcze nadal będzie utrzymywała się wilgoć. Jeśli już musisz umyć głowę wieczorem, to wysusz ją na godzinę przed snem, a najlepiej umyj głowę rano. To co najmniej 8 godzin świeżości więcej, więc bardziej się opłaca. Nie przetrzymuj tłustych włosów na kolejne dni. Jeśli głowa zaczyna Cię swędzieć, to znak, że przetrzymałaś je za długo i powinnaś umyć głowę co najmniej 12 godzin wcześniej. A Ty robiłaś którąś z tych rzeczy?